Cześć, jestem Aga, psycholog w relacji. Dziś porozmawiamy o tym, czy randki online to przekleństwo, a może błogosławieństwo. Plusy są takie, że jesteśmy trochę anonimowi, także ten online według mnie daje takie bezpieczeństwo, pozorne, ale daje. W momencie, kiedy nam coś nie pasuje, możemy po prostu odciąć tę znajomość, nie? Możemy się wyłączyć. Badania jednak pokazują, że budujemy związki z ludźmi, którzy są podobni mentalnie do nas. Wtedy te związki mają większą szansę na to, żeby przetrwać. Też możemy się dowartościować. Budujemy taką swoją pewność siebie i łatwiej nam będzie potem poznać daną osobę w realu. Bo randki to zabawa, a wydaje mi się, że w Polsce przywiązujemy za dużą rangę do randek. Są osoby, które uwielbiają tworzyć swój świat online miesiącami, a nawet latami. Są też osoby, które zakochują się w tej wizji drugiej osoby online, a ta wizja w ogóle nie pokrywa się z rzeczywistością. I kiedy dochodzi do tego spotkania, okazuje się, że to jest zupełnie inna osoba. Ja jestem zawsze za plusami, bo uważam, że jest to fajny środek do tego, żeby przejść do reala. Ciesz się tym i mów prawdę, bo nie ma co tworzyć wyimaginowanych postaci, a potem zderzyć się z rzeczywistością.